Seria GTA przepełniona jest wieloma świetnymi mechanikami. Owszem, czasami nie są one zbyt logiczne, no i czasami wydają się wręcz głupie. Chyba takim dość szybko nasuwającym się na myśl przykładem takowej nielogicznej mechaniki jest Pay and Spray. Daje on naprawdę niesamowite możliwości, lecz, no właśnie, rozpieprza racjonalne podejście gracza do rozgrywki w drobny mak. Możemy udać się w centrum miasta, wyjąć minigana, rozdupcyć 1000 samochodów, następnie odciąć dziesiątką NPC-ów cojones, no i finalnie, aby uniknąć za to wszystko odpowiedzialności, wjechać do Pay and Spraya. No i oczywiście to wszystko na oczach policji. Wiadomo. Myk, pyk, zmiana kolorku i wszystko cacy. 100 żołnierzy, którzy chcieli urwać nam łeb jeszcze 5 sekund temu, nagle zapomina o temacie. Niemniej tak czy siak, gdy przymkniemy nasze oczy na pewne racjonalne powody, dla których nie ma to sensu, no to bez Pay and Spraya serii GTA sobie wręcz nie wyobrażamy. O, mam policję na karku, okej, jadę do Pay and Spraya. Albo ewentualnie wyjeżdżam poza okrąg poszukiwań. To tak bardziej w tych nowszych częściach serii. Podobnych rzeczy w GTA znajdziemy całkiem sporo. Niestety pośród tych wszystkich fajnych, przydatnych, zaskakujących, tudzież ciekawych mechanik znajdziemy też sporo gaf. W większości przypadków ciężko domyśleć się, po co niektóre z nich tak naprawdę są. Idealnym przykładem tego, o czym mowa, jest funkcja, jaką oferuje nam jeden z garaży w Portland Harbor w GTA 3. Gdyby ktoś nie kojarzył tematu, no to jest to garaż, do którego odwozimy opancerzony furgon w misji Van Heist od Joeya Leoni. W ogóle to nie zdziwiłbym się, gdyby większość z Was ani trochę nie kojarzyła, że ten garaż po misji jest dla nas dalej aktywny. No i do tego jeszcze cokolwiek robi. Po prostu łatwo to przeoczyć. Przechodząc do sedna, to w owym garażu działa sobie jakaś tam ekipka, która profesjonalnie zajmuje się otwieraniem pak takich oto właśnie opancerzonych pojazdów. Wszystko oczywiście po to, aby dorwać się do fantów, które w takich wozach mogą się potencjalnie ukrywać. Zatem teoria wygląda nieźle, lecz w pewnym momencie nieco się rozjeżdża. Ale o tym za chwilę. W każdym razie po ukończeniu tej misji gracz otrzymuje wiadomość na pager, że garaż ten funkcjonuje cały czas w świecie gry, nawet poza misją. Czyli jeżeli dorwiemy jakiś tam opancerzony wóz, to możemy sobie go tam zabrać i otrzymamy jakąś tam kaskę. No i w zasadzie jakąś tam to chyba najlepsze sformułowanie na ilość kasy, jaką otrzymujemy. Otóż system wynagradzania to jakiś żart. Garaż daje nam kasę za pierwsze 10 dostarczonych pancerniaków. Za pierwszy otrzymamy 5 kawałków, za drugi 4,5, za trzeci 4 i tak dalej. Za ostatni Security Car, czyli 10, otrzymamy zaledwie 500 dolców, co jest po prostu dosyć dziwne. No i o co tu chodzi? Jak naliczana jest wypłata, no i na jakiej zasadzie jest naliczany tu procent od zdobytego łupu? Zakładając, że Claude otrzymuje 20%, czy nawet niech będzie, że 10%, to to oznacza, że na pokładzie furgonu było 2,5 bądź 5000 dolców. Kto wynajmuje furgon, żeby przewieźć taką gotówkę? Nie wiem jak dla was, ale dla mnie wynajęcie furgonu plus dwóch ochroniarzy, żeby przewieźć tyle pieniędzy, co przeciętny biznesmen z Wall Street nosi w tylnej kieszeni, no wydaje się co najmniej dziwnym pomysłem.
Do tego z perspektywy gracza jest to totalnie useless robota. Znalezienie konwoju na ulicach Liberty wcale aż takim częstym obrazkiem nie jest. Do tego jak już furgon znajdziemy, no to musimy dowieźć go na miejsce. Finalnie dostajemy jakieś ogryzki. To znaczy jasne, to nie są małe pieniądze, ale biorąc pod uwagę, ile Claude zarabia na samych misjach, albo nawet na innych zadaniach pobocznych jak dostarczanie wozów do doków, no to dowożenie furgonetek lukratywną fuchą dla niego po prostu nie jest. To już lepiej na gaszeniu pożarów się w trójce zarabia. Dobre jaja są też wtedy, gdy zdecydujemy się przywieźć do garażu 11, 12, 13 i tak dalej Security Car. Panowie z garażu powiedzą wówczas, że nie dostaniemy forsy. Dlaczego? No bo już mają taki wózek i ten jest dla nich bezwartościowy. Ręce opadają. Nie wiem, czy na ten moment urodziła się osoba, która potrafi tę zagadkę rozwiązać. Przecież ponoć ci goście w tym garażu zajmują się forsowaniem furgonów, aby skrajać je z fantów, no a nie kolekcjonerką. Zatem czy Claude zostaje w takiej sytuacji wydymany? Nie, skądże. Wisienką na torcie jest to, że cały ten quest nie jest nawet wymagany do osiągnięcia 100% w grze. Aby omówić kolejną rzecz, nie trzeba byłoby nawet tak naprawdę przenosić się do kolejnego GTA, ponieważ to, o czym będzie mowa, znajduje się też w GTA 3. Mowa tu o pigułce z adrenaliną. Jest to przykład rzeczy, która w moim odczuciu wcale taka bezsensowna nie jest. Problemem jest tutaj koncepcja twórców odnośnie tego, w jaki sposób tabletka z adrenaliną jest zażywana przez bohatera. To właśnie sposób powoduje, że finalnie cała ta mechanika jest totalnie bezsensowna. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Gdy ktoś nie ma zbyt dobrego aima albo gra na padzie, gdzie celowanie jest po prostu trudniejsze, to wówczas spowolnienie czasu, jakie daje pigułka adrenaliny, jest zajebiste. Pokazuje to misja u ciotki Poulet, w której to musimy rozprawić się z oponentami gangu haitańskiego. Podobnych sytuacji, zarówno w GTA 3 czy w GTA Vice City, gdzie pigułka adrenaliny nadałaby się idealnie, znajdziemy całkiem sporo. No ale co z tego, jeżeli wówczas żadnej nie mamy pod ręką? Fajnym przykładem może być tu końcówka misji Loose Ends. Na samym końcu tego zadania na bohatera czai się wielu przeciwników. Pigułka adrenaliny przydałaby się w takiej sytuacji idealnie. No i tu właśnie dochodzimy do sedna. Pigułki, aby nie być totalnie czymś bezsensownym w grze, powinny dalej być tak jak są możliwe do zbierania na mapie, z tym, że powinny one trafiać do ekwipunku gracza. Moglibyśmy je wówczas używać w konkretnym momencie, czyli wtedy, kiedy takiej pigułki faktycznie potrzebujemy. To, czego z kolei nie potrzebujemy, tym razem w grze GTA San Andreas, no to mechanika odholowywania aut na parking policyjny. Tak, jest to fajna i ciekawa mechanika, ale w 95% jedynie frustrująca. Jest ona przydatna jedynie wtedy, kiedy policjant nas aresztuje w samochodzie. Wówczas faktycznie, zwłaszcza jak mieliśmy jakąś fajną gablotkę, fajne jest to, że możemy ją odzyskać. To znaczy właściwie to zajebać ją z powrotem, bo jak wjedziemy do garażu policyjnego, to zaraz otrzymujemy 3 gwiazdki pościgu i zaczyna nas gonić helikopter. Gorzej natomiast ta mechanika sprawdza się w większości innych sytuacji. Przykładów tu jest na pęczki. Zajeżdżamy na miejsce misji, parkujemy furę w pobliżu, kończy się cutscenka i cyk, fura odholowana.
Komisariat często gęsto znajduje się daleko od miejsca misji, więc jeżeli chcemy odzyskać furę, no to musimy zapisać przez pół miasta, co by naszego admirala mieć z powrotem. Nie zapominajmy, że potem czeka nas wizyta w Pay Sprayu, no bo mamy 3 gwiazdki za wejście na policyjny parking. A wiadomo, na 3 gwiazdkach za długo w jednej furze się nie wytrzyma, gdyż jakiś szalony policjant, motorzysta bądź inny słotowiec nam ów gablotę prawdopodobnie lada moment rozdupcy. Wisienką na torcie tej mechaniki jest to samo co w przypadku garażu z GTA 3, czyli że mało kto po prostu o niej wie. Wszystko dlatego, że misja, dzięki której gra miała nam tę mechanikę przedstawić, została usunięta. Chodzi tu dokładnie o pewną dodatkową misję dla Cesara Villalpando. W ramach ciekawostki warto wspomnieć, że w plikach gry można znaleźć audio pochodzące z cutscenki tej właśnie misji. Przy misjach sobie zostajemy, z tym, że pod lupę bierzemy GTA Liberty City Stories. Otóż najbardziej lub jedną z najbardziej bezsensownych rzeczy w GTA Liberty City Stories jest misja poboczna Noodle Punk. Na pewno większość z Was kojarzy misję Pizzermana z GTA Vice City. W skrócie mówiąc, monotonne rozwożenie pizzy skuterem po Vice City na czas. Zadanie, które warto było zrobić, no bo dostawało się więcej życia. Tommy zamiast 100 punktów mógł mieć po ukończeniu tej aktywności punktów 150. Zatem życie wzrastało mu o połowę, co będzie istotne w kontekście dalszego opowiadania. Otóż misję Noodle Punk w GTA Liberty City Stories to dokładna kopia misji Pizzermana, z tym, że zamiast pizzy rozwozi się nudle. I ogólnie spoko, fajne urozmaicenie, lecz jest tu pewien haczyk. Misje Pizzermana w GTA Liberty City Stories zostały. Twórcy wymyślili sobie, że fajnym pomysłem będzie rozdzielenie możliwości ogarnięcia większej ilości życia na dwa monotonne questy z rozwożeniem żarcia w roli głównej. W Vice City po 12 levelach misji Pizzermana temat był załatwiony. W GTA Liberty City Stories trzeba zaś przejść 10 leveli Pizzermana, co da nam 25% bonusu do życia, no i 10 leveli Kluskomana, które dadzą nam drugie 25%. No i nawet jeżeli na większej ilości życia nam nie zależy, ale przechodzimy grę na 100%, no to i tak przed wykonaniem tych dwóch monotonnych tematów najzwyczajniej nie uciekniemy. Łatwo z kolei uciec w GTA Vice City Stories przed koniecznością użycia pewnego totalnie bezużytecznego przedmiotu, którym jest lornetka. Pojawia się ona w misji o nazwie Lib and Bound. Przedmiot jest o tyle bezsensowny, że taka snajperka spełnia dokładnie takie samo zadanie, a do tego strzela jeszcze. Więc po co ta lornetka, to ja osobiście nie wiem. Nawet zasięg między snajperką a lornetką w ogóle się nie różni, więc dostrzeżemy z dystansu za pomocą jednego jak i drugiego przedmiotu dokładnie to samo. W ramach ciekawostki warto dorzucić też to, że jak Vic trzyma w ręce lornetkę, to wówczas z jakiegoś nieznanego nikomu powodu nie może on zranić peda w walce wręcz. Damage ciosu jest tak jakby dezaktywowany, mimo tego, że Vic dalej jest w stanie ciosy wizualnie wyprowadzać. Dziwne to jakoś, przyznam szczerze.
Dziwne jest też to, po co Niko Bellic przyjmuje zapłatę od swoich zleceniodawców po ukończeniu zadania. Twierdzę tak, ponieważ brak możliwości wydawania gotówki w GTA 4 to zdecydowanie największy bezsens. Wielu graczy uważa, że najbardziej beznadziejne w tym względzie jest GTA 3. Niemniej ja uważam inaczej. W trójce przynajmniej potrzebujemy trochę grosza pod koniec gry, kiedy to musimy uratować Marię z rąk Baśki. Biorąc pod uwagę, jak rozbudowane jest GTA 4, jak złożona jest ta gra, no to w skrócie mówiąc jest to duży mankament. Zarazem znacznie bardziej widoczny, aniżeli było to w GTA 3. Niko Bellic wyrusza do USA, aby zarabiać forsę i wydawać ją na różne rzeczy i przyjemności. Tymczasem jedyne, co Niko może kupić, to broń na misję, jakieś kierpce i swetr, ewentualnie jakiś dzwonek albo motyw cycków na telefon. Także trochę słabo. Ani jakichś unikatowych fur, ani safe house'ów, ani biznesów, ani tuningu, ani tak naprawdę niczego, na co Niko mógłby te swoje ciężko zarobione pieniądze wydać. Nie wiem, taki trochę symulator oszczędzania, mam wrażenie. Tak na marginesie, z pieniędzmi związana jest jeszcze jedna bezużyteczna funkcja w grze. Chodzi tu oczywiście o bankomaty, które służą tylko i wyłącznie do pokazania graczowi stanu jego konta. To jest chyba coś dla miłośników imersji, tak mi się wydaje. Inaczej w sensie nie umiem tego wytłumaczyć, no bo przecież stan konta pokazuje nam się w menu pauzy, co nie? Następnie przechodzimy sobie do dodatku The Ballad of Gay Tony, w którym statuetkę najbardziej bezużytecznej rzeczy wygrywa policyjny motocykl. Jeżeli o nim, przyjacielu, nawet nie słyszałeś, to w sumie nie jest to dziwne. Otóż z jakiegoś powodu pojazd ten jest dostępny tylko i wyłącznie w trybie wieloosobowym, ekskluzywnie dla ballady. Znaleźć go można w 4 lokacjach na mapie. Tak, nie została tu popełniona żadna pomyłka, wszystko zostało powiedziane dobrze. Nawet gdy już skusimy się, żeby odpalić multik do czwórki, to musi być to ten dedykowany dla ballady. Do tego na ulicach Liberty City nigdy nie spotkamy policjanta, który wykorzystywałby ten pojazd w akcji albo chociażby do patrolowania ulic. Nie wiem, o co chodzi, ale buja mocno. Dodatkowo jest z nim związane kilka bugów i niedociągnięć. Po pierwsze, w przeciwieństwie do innych pojazdów służb porządkowych, motocykl ma dostępne normalne radio zamiast radia policyjnego. Do tego, jeżeli spojrzymy przez przednią szybę motocykla, to syreny wyglądają tak, jakby były rozwalone. Zostając przy syrenach, to warto nadmienić, że pedy nie będą na nie reagowały, w przeciwieństwie do innych uprzywilejowanych pojazdów. Idąc dalej, animacja wsiadania do motocykla również jest spieprzona. Nie dość, że gracz chwyta za niewidzialną kierownicę, no to jeszcze podczas wsiadania dziwnie rozciągają mu się ręce. Twórcy zatem stworzyli fajny pojazd, którego finalnie ani nie dopracowali, ani nie znaleźli dla niego żadnego zastosowania. Na dodatek, z jakiegoś powodu uczynili go ekskluzywnym dla trybu multiplayer.
Następnie na chwilę zajrzymy sobie do GTA The Lost and Damned, gdzie jako najbardziej bezużyteczną rzecz wybrałem rurobomby. Jest to ta sama kategoria co misję Noodle Punk z GTA Liberty City Stories. Otóż rurobomby działają dokładnie tak samo jak granaty. Do tego z rurobomb, podobnie jak w GTA Vice City Stories z lornetki, sami prawdopodobnie nigdy byśmy nie skorzystali. Dlatego w The Lost and Damned pojawia się misja, podczas której to rurobomby są specjalnie wspomniane przez bohaterów, no i do tego dodane są do ekwipunku gracza. Poza tym te całe rurobomby to taki niewygodny shit, że i tak finalnie ciężko je sensownie wykorzystać. Jadąc pojazdem nie da się bowiem celować, przez to nie możemy kontrolować tego, gdzie rurobomba wyląduje. Także koniec końców w misji, w której rurobomby mają odegrać główne skrzypce, i tak lepiej jest użyć jakiegoś poręcznego machine guna. W GTA Chinatown Wars ciężko było wybrać jakąś rzecz, która jest totalnie bezsensowna, łamane na bezużyteczna. Także jeżeli moglibyście tutaj nieco pomóc, to byłbym wdzięczny. Zapraszam w związku z tym do sekcji komentarzy. Póki co przechodzimy do wciąż najnowszej odsłony cyklu. W GTA 5 wybór padł na GTA Online. Nie no, żarcik. Nie byłbym sobą, gdybym nie się do online'a, wiadomo. No a tak już serio, to mianem najbardziej bezużytecznej rzeczy w GTA 5 określam kolejkę górską. Widoki jak widoki bywają całkiem niezłe. Lecz de facto i tak najfajniejszy widok mamy z samej góry Chiliad. Do tego wjeżdżając kolejką pozbawiamy się możliwości zjazdu z góry jakimś offroadowym pojazdem, co zazwyczaj jest przecież głównym powodem, dla którego w ogóle na samą górę chcemy się dostać. W ramach anegdotki na pewno warto wspomnieć, że na równi z kolejką górską możemy postawić system metra w Los Santos, o którym tak na marginesie w ogóle pewnie mało kto wie. W czwórce został nam on chociaż zaprezentowany, stąd znam osoby, które lubiły z tego systemu zamiennie z taksówką korzystać. W piątce de facto nie został on nam nawet wspomniany, taki mały był sens w moim mniemaniu, aby się fatygować do zaimplementowania go do gry. Jeżeli coś zostało pominięte i ewentualnie dodalibyście jakąś inną bezsensowną rzecz do którejś z części cyklu, to sekcja komentarzy jak zwykle należy do Was. Wpadnijcie teraz na wideo poświęcone jednej rzeczy z każdego GTA, która jest do dupy. Tymczasem dziękuję patronom za wielkie wsparcie, dziękuję wszystkim za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.